Wkrótce w kraju zaczęły się pojawiać typowe dla tego regionu konflikty separatystyczne. Tito był w tej kwestii jednak nieubłagany. Nie tolerował żadnego separatyzmu. Było to zgodne z jego linią do końca życia. Mimo że wszystkie strony dokonywały zbrodni w czasie wojny, a może właśnie dlatego, Tito spuścił na nie zasłonę milczenia. Z dwóch powodów. Po pierwsze, również jego żołnierze mieli na rękach krew 100 tysięcy jeńców z antykomunistycznych oddziałów jugosłowiańskich, których po przekazaniu przez Brytyjczyków zamordowano strzałami w tył głowy. Po drugie, bał się, że wzajemne wyciąganie takich spraw spowoduje wybuch rozruchów nacjonalistycznych. Historia pokazała, że miał rację. Dla Jugosławii II wojna światowa skończyła się 15 maja 1945 roku, kiedy skapitulowały ostatnie, liczące 250 tysięcy żołnierzy, oddziały niemieckie w pobliżu granicy z Austrią. Zaczął się trudny etap odbudowy kraju. Jugosławia po wojnie była zniszczona niemal tak jak Polska. Miała też zbrojne podziemie i emigrację polityczną. Aby być przynajmniej częściowo w zgodzie ze zobowiązaniami podjętymi w czasie wojny, na 11 listopada 1945 roku wyznaczono termin wyborów.